W tym filmiku przedstawię krok po kroku instalację LOGO Soft Comfort. Ja pozwoliłem sobie włożyć już płytę do napędu. Uruchomię właśnie setup. Poczekamy chwilę, aż uruchomi się program instalacyjny. Jeszcze chwileczkę. Teraz musimy potwierdzić licencję. Naciskamy Next. Tutaj pozostawiamy domyślną ścieżkę. Tutaj także pozostawiamy domyślne opcje. I klikamy Install. Teraz rozpoczęła się instalacja. W tym momencie jesteśmy pytani, czy chcemy zainstalować sterowniki do przewodu USB, który służy do programowania starszych wersji LOGO poniżej 0BA7. My tutaj wybierzemy Yes. Rozpocznie się nam instalacja. Tutaj klikamy Next i cierpliwie czekamy, aż zainstalują się drivery. Next, akceptujemy umowę licencyjną, pozostawiamy ścieżkę domyślną, Install i musimy chwilę tutaj odczekać. Ja tutaj to odhaczyłem, ale spokojnie można to zostawić i nacisnąć Finish. Po czym musimy znowu chwilę odczekać, aż instalator swoje zrobi. I mamy podsumowanie, że instalacja się powiodła. Odhaczymy sobie te ptaszki, ponieważ nie chcemy ani uruchamiać LOGO Soft Comfort, ani czytać pliku README i naciskamy Done. Po czym uruchomimy sobie program LOGO Soft Comfort, ale jako administrator systemu, ponieważ program jest domyślnie w wersji angielskojęzycznej. Tutaj musimy zamknąć sobie okno powitalne. Tak jak widać, jest po angielsku. I teraz zainstalujemy sobie spolszczenie. Z menu Help wybieramy Update Center. Tutaj otworzy się nam okno. Naciskamy Next. Wybieramy sobie Internet.
Możemy także wybrać dysk twardy, ale to musielibyśmy wcześniej ściągnąć pliki sobie z internetu. Next. Tutaj pozostawiamy wszystko tak, jak jest domyślnie. Next. I teraz otworzyło się nam okno selekcji. Tutaj musimy sobie odszukać Polish. O właśnie. Zaznaczamy go sobie i klikamy Next. Tutaj mamy komunikat, że transfer się powiódł sukcesem. Podsumowanie, Next. Tutaj musimy sobie wybrać język polski. Next. I Finish. Program się zamknie, po chwili znowu się uruchomi. Mamy go już w polskojęzycznej wersji. To wszystko na temat instalacji. Dziękuję, zapraszam do następnych filmów.